Cześć Wam wszystkim. Witajcie na kanale Sky Bricks. Słuchajcie, kanał będzie poświęcony klockom LEGO. Będziemy składali zestawy, będziemy recenzowali. Chciałem Wam pokazać mój pokój, żebyście wiedzieli, że zajmuję się tym profesjonalnie i, i tak naprawdę sporo zestawów u mnie jest. Zacznijmy sobie od Ninjago. Tak, spójrzmy, co my tutaj mamy. Jakbyście chcieli, żeby któryś z tych zestawów ułożyć i, i nie tylko, no to mówcie, mówcie, ja będę dla Was starał się to wszystko złożyć, z tego zbudować makiety. Jest tego naprawdę sporo. Słuchajcie, dodatkowo zbieram też klocki, skupuję klocki, kupuję gazety. Ja recenzować gazet nie będę. Czasami wrzucę może jakiś, jakieś takie ogólnie omówienie jakiegoś sezonu. Zobaczymy, tak? <clears throat> Na pewno będziemy poruszali jakąś tematykę minifigurek, tak? Minifigurek mam chyba osiem czy, czy dziewięć zestawów. Też na razie ich jeszcze nie recenzowałem. Mam bardzo dużo katalogów, tak? Tak jak widzicie tutaj dziewięćdziesiąty siódmy rok. To też Wam kiedyś zrobię taki filmik, mam pewną koncepcję, jak to zrobić. O, zobaczcie, świetny miecz. Książki tutaj polecam. To już też gdzieś tutaj prezentowali chyba Brodaty Geek. Wszystko, absolutnie wszystko, co trzeba wiedzieć o LEGO. Polecam tą książkę. Mamy też inne książeczki. Słuchajcie, zestawy. Teraz tak, spójrzmy, co tutaj mamy. Tak, tutaj są Avengersi, wszystkie nowe zestawy z Avengersów, tak, także też będziemy je, je składali. No, mamy, mamy, tak jak widzicie, tak. No nie będę teraz pokazał. Mamy tutaj Batmana, mamy, mamy Gwiezdne Wojny. Słuchajcie, chcieliście Sokoła Millennium, jest Sokół Millennium. Będziemy też mieli okazję go składać. Mamy Niszczyciela. No praktycznie jest, jest tego sporo. Mamy Overwatcha całego, Minecrafty, no i klocki, które mam posegregowane, z których tworzę właśnie makiety. Także klocuszki są, o tutaj Flintstonów na pewno kojarzycie. Co tu jeszcze z takich ciekawych rzeczy? No LEGO Movie dwa, tak, także cały tutaj zestaw. Ja właśnie zacząłem Wam prezentować od LEGO Movie. No, dużo jest zestawów, ja też nie jestem w stanie wszystkiego naraz złożyć, tak? Także pokażę Wam, gdzie składam klocki. Także nawet jak tutaj widzicie, co w najbliższym czasie się pojawi, no to jest tutaj LEGO Friends. Też chcę parę zestawów z LEGO Friendsów tak naprawdę Wam pokazać. Dodatkowo będę pokazywał Wam, jak pływają takie statki w różnych miejscach, tak? I w basenie, i gdzieś na morzu. No różne takie ciekawe, fajne rzeczy. To, to zobaczycie wkrótce, tak? No tu też na dniach pojawi się recenzja T fightera. Już możecie go zobaczyć, jak się prezentuje. Tutaj pokażę Wam teraz miejsce, gdzie kręcę filmy dla Was, tak? No sprzęt, sprzęt jest tutaj właśnie makieta, makieta ostatnia, która została złożona, znaczy zestaw, tak? Apokalipsburg. Dodatkowo obiecałem Wam, że jeżeli wzrośnie ilość oglądających, to tak naprawdę zrobię Wam troszeczkę obszerną, obszerne omówienie tego Apokalipsburga, ale zrobię to tak czy owak. Ja już nawet jej nie zdejmuję, bo będę dokładał tam trochę dodatkowych rzeczy i nakręcę drugi taki film, o czym dokładnie Was poinformuję. Słuchajcie, korzystając z okazji, chciałem Wam życzyć wszystkiego dobrego na święta. Tutaj są te zestawiki świąteczne. Nie będę robił recenzji tych zestawów z uwagi na to, że każdy już je widział, każdy tak naprawdę wie, jak to wygląda, także no nie będę tego powielał. Zajmę się po prostu zestawami, których wcześniej jeszcze nie robiłem, tak? No tu jest sporo też właśnie tych Lego City, tak? Mamy pociągi, mamy jeden zielony pociąg, żółty pociąg, biały pociąg, jeszcze też będzie czerwony pociąg, także cztery, cztery zestawy pociągów. No tutaj dla fanów Ninjago, tak? No to, to, to już na samym początku Wam pokazałem. No to na pewno się przymierzę do tego zestawu z uwagi na to, że mm, bardzo mi się podobają tego typu zestawy, a e, chciałem tu zwrócić uwagę, że sporo jest takich, e, jakby to powiedzieć, chińskich, japońskich elementów, głównie bardziej o Chinach mi zależy, tutaj są bardziej takie chyba japońskie klimaty, no nie wiem w każdym razie, <clears throat> ale jest dużo takich elementów ciekawych. I tu pokażę Wam zestaw taki bardzo, bardzo fajny, słuchajcie. O, spójrzmy, spójrzmy, już Wam pokazuję. O, to jest Chinese New Year, Nowy Rok Chiński, także to też będziemy składali, ale mm, Ja lubię Chiny i, i tak naprawdę sporo będzie klimatów związanymi z Chinami, także na razie nie będę też zdradzał, co będę robił, ale wszystkie zestawy, które są związane z Chinami, też będzie makieta robiona. Fakt, że makieta będzie trochę połączona z Lego City. Na pewno pojawią się też Simpsonowie, tak? Bo, bo na to też Scooby-Doo, bo uwielbiam tą, tą bajkę z dzieciństwa. Co tutaj jeszcze ciekawego? No tutaj Scooby-Doo to tak, taki zestawik mam. Reszta no, będzie zakupiona. Tutaj Angry Birds, to chyba nawet teraz z Angry Birds Maciek i Klocki coś tam kręcił. Tylko nie pamiętam właśnie, który. Mam też ten, ten zestaw, co, co Maciek i Klocki kręcił, tylko gdzieś mi w tym momencie znikło to. No szukam, próbuję to znaleźć, ale, ale nie wiem, nie wiem gdzie. Także o, tutaj jeszcze Ninjago, Ninjago. No z tych fajnych właśnie zestawów, no to jeszcze jest ten zestawik i, i ta łódź, tak? <clears throat> Tą łódź też będziemy składali. E, tylko słuchajcie, prośba do Was w tym momencie. Mm, napiszcie mi w komentarzach, co byście chcieli zobaczyć, co byście chcieli tak naprawdę poznać, jakąś obszerną recenzję. E, tylko prośba do Was. E, spróbujcie ogarnąć więcej subskrypcji, żeby to, co robię, docierało do większej ilości ludzi. To jest taka moja prośba. Wtedy tak naprawdę ten kanał będzie się bardziej rozwijał. Ja i tak będę te klocki składał, także to nie jest tak, że, że bez subskrypcji nie będę nic robił, tak? Nie, będę robił, będę dla Was składał te zestawy. Mam dużo fajnych tych pomysłów takich, kto, kto jeszcze tutaj nie robi na polskim YouTubie, jeżeli chodzi o klocki. Także no, będziemy mieli okazję, no wy będziecie mieli okazję zobaczyć te wszystkie zestawy w różnych walkach. Częściowo będą to animacje, częściowo po prostu takie efekty typu jakieś wybuchy, wystrzelenia, nie wiem, balonem, latanie balonem. Tutaj jeszcze o, pokażę Wam zestawiki, które tak naprawdę są nowe, jeszcze nie zostały złożone z Gwiezdnych Wojen, tak? Oto te, te nowości. No praktycznie wszystko, co, co będzie wychodziło, będzie w mojej kolekcji. Także no serdecznie Was zapraszam do oglądania mojego kanału.
I mam nadzieję, że, że dzięki Wam kanał się rozrośnie i będziemy mogli wspólnie po prostu tworzyć ten kanał, bo też zależy mi, żebyście wy, wy trochę mi z tym pomogli na zasadzie takiej, że doradzicie, co kręcić, może macie po prostu jakieś potrzeby. Słuchajcie, tu jeszcze tak na koniec Wam powiem, że kupując klocki, zobaczcie, ile klocków os-, ostatnimi czasy skupiłem, gdzie były jakieś wymieszane, że niby tylko Lego, a tak naprawdę wymieszane, no nie Lego, także mam tutaj różne Kobi, zestawy, znaczy zestawy, no klocki, tak, całe takie pudło, ale to też przyda mi się to pudło, bo tak naprawdę trochę klocków będę do takich różnych testów, jakichś, do jakichś projektów, do testów, do różnych takich makiet, gdzie będziemy, tak jak powiedziałem, podpalali, rozwalali. Także do, do tego będą wykorzystywane te klocki niemarkowe, nie Lego, tak? Ich nie będzie szkoda gdzieś tam zniszczyć. Jest ich spora część, także mówię, to tylko jakaś drobna część z tych klocków będzie wykorzystana. Słuchajcie, e, chciałbym Wam jeszcze raz życzyć wszystkiego e, dobrego, e, zdrowia, szczęścia, e, fantastycznego, e, fantastycznych świąt w gronie rodzinnym. No i spędźcie, odpocznijcie trochę, wróćcie do mnie, jak już będziecie znudzeni świątecznym, świątecznym jedzeniem. Także wtedy możecie sobie wrócić i pooglądać troszeczkę takich filmów związanych, związanych właśnie z Lego. Także jeszcze jedna prośba do Was. Pamiętajcie, zależy mi na subskrypcji, na lajkowaniu i komentowaniu filmów. No chyba tak jak każdemu, tak? Także będą, będą na pewno konkursy w kwestii klocków Lego. Najbliższy konkurs będzie związany z minifigurkami z nowej serii. Także na pewno, na pewno będzie to ogłoszone na, na moim kanale. Będziecie mogli uczestniczyć w tym konkursie. Nagrody będą takie, że będziecie mogli wygrać minifigurki i prosty, prosty schemat, ale to zobaczycie, bo co jakiś czas będą konkursy, także zobaczymy, jak to, jak to wyjdzie. Natomiast mówię, ogromna prośba, mówcie swoim znajomym, polecajcie kanał, subskrybujcie, żeby jak najwięcej osób korzystało z tego, że, że mamy tutaj, mam taką kolekcję, gdzie mogę Wam ją zaprezentować i, i po prostu nawet podpowiadajcie, co byście chcieli zobaczyć lub nie wiem, tak e, hipotetycznie teraz powiem, jak chcecie zobaczyć, żeby, nie wiem, dwa pociągi ze sobą się zderzyły, zderzyły, który biały z zielonym, czy zielony z żółtym, czy, czy, czy po prostu, nie wiem, no już takie koncepcje też będą, tak? Także będzie sporo takich różnych fajnych kaskaderskich popisów, jeżeli chodzi o klocki Lego. Także słuchajcie, życzę Wam wszystkiego dobrego i do usłyszenia, do zobaczenia na, na kanale. Oglądajcie, subskrybujcie i lajkujcie i komentujcie. Pozdrawiam Was, cześć!